Hej, z tej strony Monika Górska. Możecie na mnie mówić po prostu Monia. Ale chciałam Wam powiedzieć dzisiaj o mojej współpracy z Markiem, którą mam, która trwa około właśnie miesiąca. A dlaczego w ogóle zdecydowałam się na tą współpracę? Ponieważ jako dietetyk niekoniecznie widziałam się od początku w gabinecie przy tym samym biurku, tylko właśnie chciałam pracować zdalnie. Tak naprawdę gdziekolwiek bym była, gdziekolwiek bym nie była. <laughs> I wtedy pojawił się on, słuchajcie, Mareczek. Ja nie wiedziałam tak naprawdę, od czego zacząć. On pokazał mi te możliwości, ja mu zaufałam i wiecie co? Nie żałuję. Po prostu uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Serio. Tak jak moje życie zawodowe się rozkręciło pod tym kątem, to można powiedzieć, że prawie o 180 stopni, bo wcześniej po prostu go nie miałam, robiłam to nieudolnie, nie umiałam skierować swojej oferty, w ogóle nie miałam skonstruowanej swojej oferty, czaicie, kompletne podstawy i też po prostu nie miałam tych klientów. A tym właśnie pozyskiwaniem klientów zajmuje się Marek. I to, co on zrobił w przeciągu nawet nie miesiąca, bo to już wiecie, od początku naszej współpracy, to przeszło wszelkie moje oczekiwania. Jeżeli chodzi o osoby, które się do mnie zaczęły zgłaszać, o konsultacje, o liczbę konsultacji, i teraz jeżeli chodzi o pacjentów, których mam, to nigdy w życiu nie miałam ich aż tylu. I nigdy nie widziałam, nie miałam takiego zainteresowania, jak w przypadku tutaj współpracy z Markiem. Także po prostu to, co on robi, to działa. I gościu wie po prostu, co robi. Dlatego za to go cenię, za to, że w pewnym momencie już po prostu nie wiedziałam, w co ręce mam włożyć, bo miałam tyle roboty, ale to oczywiście jest na plus. I cenię sobie go za ten kontakt, bo nie wiem, czy wiecie, ale Marek to jest tak przezajebista osóbka, do której się zawsze możecie, wiecie, zgłosić czymkolwiek, on Wam zawsze pomoże, macie go tak naprawdę pod telefonem. No i ta jego energia po prostu, ona jest cudowna, mnie zaraziła. I to jest taka energia sukcesu wręcz, tak powiem, więc dlatego tak się wszystko kręci, jak się kręci. Po prostu on lubi ludzi, ludzie go lubią i to tak właśnie fajnie wszystko się kula. Dlatego bardzo Wam polecam współpracę z Markiem, bo ja nie widzę żadnych minusów, same plusy i co? Mogę Wam powiedzieć, że raczej szybko z niego nie zrezygnuję, także Mareczek, jeszcze trochę ze mną tutaj podziałasz, no niestety, niestety. <laughs>